Cześć! Cuaderno de Polaco dos, lekcja W. Weronika śni o smokach. Ćwiczenie pierwsze. O czym śni Weronika? Weronika śni o smokach. O czym marzy Weronika? Weronika marzy o drzwiach. O czym myśli Weronika? Weronika myśli o spodniach. O czym mówi Weronika? Weronika mówi o okularach. O czym rozmawia Weronika? Weronika rozmawia o telefonach. O czym pisze Weronika? Weronika pisze o filmach. O czym czyta Weronika? Weronika czyta o Polkach. Teraz Wiktor. Ahora Wiktor. Ty pytasz, ja odpowiadam. Tú preguntas, yo respondo. O czym śni Wiktor? Wiktor śni o balonach. Wiktor marzy o drzewach. Wiktor myśli o spodenkach. Wiktor mówi o kluczach. Wiktor rozmawia o tabletach. Wiktor pisze o serialach. Wiktor czyta o Polakach. Ćwiczenie drugie.
Voy a hacer una pausa antes de la pregunta para que la hagas tú y antes de la respuesta para que la hagas tú también. O czym śni Weronika? Weronika śni o zielonych smokach. O czym marzy Weronika? Weronika marzy o niebieskich drzwiach. O czym myśli Weronika? Weronika myśli o długich spodniach. O czym mówi Weronika? Weronika mówi o starych okularach. O czym rozmawia Weronika? Weronika rozmawia o drogich telefonach. O czym pisze Weronika? Weronika pisze o hiszpańskich filmach. O czym czyta Weronika? Weronika czyta o znanych Polkach. O czym śni Wiktor? Wiktor śni o niebieskich balonach. O czym marzy Wiktor? Wiktor marzy o zielonych drzewach. O czym myśli Wiktor? Wiktor myśli o krótkich spodenkach. O czym mówi Wiktor? Wiktor mówi o nowych kluczach. O czym rozmawia Wiktor? Wiktor rozmawia o tanich tabletach.
O czym pisze Wiktor? Wiktor pisze o polskich serialach. O czym czyta Wiktor? Wiktor czyta o nieznanych Polakach. To wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnej lekcji. Cześć!